Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj tym razem podyskutujemy na temat potencjalnej przyszłości, jaka może nas czekać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jak wiemy, do dziś jest chociażby wiele niewyjaśnionych transferów, które mogą stać się faktem w przeciągu najbliższych miesięcy, a nawet i tygodni. W tym odcinku postaram się przewidzieć, jak będzie wyglądał aktualny rok. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jeżeli tego jeszcze nie robisz, to bardzo Ciebie proszę, abyś to zmienił, a tym, którzy już mnie oglądają i subskrybują, serdecznie za to dziękuję. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszych newsów. Skoro mówimy już o transferach w nowym roku, to warto zastanowić się nad przyszłością naszego reprezentanta Piotra Zielińskiego. Pomocnik Napoli od kilku lat pełni ważną rolę w zespole, jednak dopiero ten sezon udowadnia, jak kluczowym zawodnikiem jest Polak. W aktualnie trwających rozgrywkach ligowych Serie A Zielu zdobył już pięć goli i pięć asyst, a jeśli utrzyma taką dyspozycję do końca maja, to zakończy sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi z najlepszymi statystykami w swojej karierze. Jest to jednak czubek góry lodowej, ponieważ na pewno latem posypie się lawina ofert transferowych od topowych klubów w Europie. Oczywiście, żeby to było jasne, Napoli również zalicza się do tego grona, ale w tym przypadku mówimy już o ścisłej topce. Jak się okazuje, dwudziestosiedmiolatek jest obecnie obserwowany przez Liverpool, do którego nasz pomocnik mógł trafić już po Euro dwa tysiące szesnaście, jednak ostatecznie wybrał dalszą grę we Włoszech. Jurgen Klopp jest fanem talentu Piotrka, który wcześniej był już chwalony przez takie osobistości jak Gennaro Gattuso czy Carlo Ancelotti. Z jednej strony Premier League jest bardzo wymagającą ligą, z drugiej strony tacy piłkarze jak Moder, Klich czy Bednarek udowodnili, że Polacy mogą regularnie grać na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Anglii. Warto również podkreślić, że pod względem umiejętności Zieliński jest na wyższym poziomie niż wcześniej wymienieni reprezentanci, ale nie tylko Liverpool myśli poważnie o transferze pomocnika Napoli, ponieważ i Bayern Monachium rozważa taki scenariusz, o czym powiedział sam Mateusz Borek. Temat na pewno nie będzie grany zimą, ale coś zaczyna się dziać. Niewykluczone, że w perspektywie kilku tygodni menadżer piłkarza Bartłomiej Bolek pojawi się w słynnym apartamencie Aurelio De Laurentiisa w Rzymie z widokiem na Watykan i będzie negocjował. Bawarczycy mają bardzo solidny środek pola w postaci Kimmicha, Sabitzera czy Goretzki, ale jak to u nich bywa, dobrych nazwisk nigdy za wiele. Niemieckie media już nieraz pisały o możliwym odejściu Goretzki po obecnym sezonie, a przyszłość Musiali jest jeszcze niepewna, tym bardziej, że budzi on duże zainteresowanie europejskich gigantów. Zieliński w Bundeslidze mógłby się odnaleźć bez większych problemów, tym bardziej, że w Serie A wielokrotnie grał przeciwko takim klubom jak Inter Mediolan, A C Milan oraz Juventus. Problem może stanowić kwota za transfer Ziela, ponieważ jest on wyceniany na pięćdziesiąt milionów euro, a prezydent Napoli bardzo sobie ceni naszego reprezentanta i na pewno nie odda go za takie pieniądze. Rzeczywistość jednak nieraz pokazała, do jakich zaskakujących transferów dochodziło na przestrzeni ostatnich lat, co udowodniło między innymi ostatnie okienko transferowe.
Jeżeli poruszyliśmy już temat potencjalnych transferów, to nie możemy również pominąć sytuacji Newcastle United. Angielski klub na początku października tego roku został przejęty przez publiczny fundusz inwestycyjny z Arabii Saudyjskiej, dzięki czemu drużyna Srok stała się najbogatszym klubem na świecie. Nie mogą jednak tego udowodnić aż do stycznia, dlatego przez ostatnie trzy miesiące regularnie zbierają baty w angielskiej Premier League. Od wspomnianego objęcia władzy przez arabskich szejków na trzynaście kolejek odnieśli jedynie jedno zwycięstwo, natomiast pozostałe spotkania przyniosły im pięć remisów i aż siedem porażek. Ponadto po dziewiętnastu kolejkach zajmują tą samą, bo dziewiętnastą lokatę w tabeli Premier League z dorobkiem jedenastu punktów. Gorszy od nich jest jedynie Norwich City. Szejkowie dobrze znają powagę sytuacji, dlatego jeśli w styczniu nie wzmocnią odpowiednio swojej kadry, to kolejny sezon spędzą w Championship. Od dłuższego czasu mówi się o potencjalnym transferze Philippe Coutinho, który ma być otwarty na powrót do Anglii. Brazylijczyk najlepszy czas swojej kariery spędził w Liverpoolu, skąd też przeszedł na Camp Nou. W Newcastle mógłby odbudować swoją formę i ponownie stać się topowym zawodnikiem. To jednak nie jedyny gracz Barsy na liście arabskiego funduszu. Drużynę Srok może również zasilić Clement Lenglet, który również stał się zbyteczny w szeregach Blaugrany. Prawdopodobnie lista potencjalnych wzmocnień jest znacznie większa, jednak niestety nie znamy wszystkich zawodników, którzy się na niej znajdują. A teraz możemy wrócić ponownie do polskiego akcentu, jakim będą marcowe baraże reprezentacji Polski. Jak już nam dobrze wiadomo, Paulo Sousa, który miał zostać w szeregach P Z P N-u przynajmniej do wiosny, potraktował kadrę narodową jak klub z drugiej ligi mołdawskiej i zdecydował, że chce rozwiązać kontrakt za porozumieniem stron. Wszystko ze względu na atrakcyjną ofertę od brazylijskiego Flamengo, z którym Portugalczyk związał się dwuletnim kontraktem i też inkasuje lepsze pieniądze. W ostatnich dniach Paulo Sousa oficjalnie pożegnał się z reprezentacją Polski. Polskie media już wymieniają potencjalnych faworytów na miejsce selekcjonera, na której szczycie znajduje się Adam Nawałka. sześćdziesięcioczterolatek sam przyznał, że nie odmówiłby propozycji ponownego prowadzenia biało-czerwonych, ale jedynie na okres marcowych baraży. Opcja ta i tak wydaje się najlepsza, ponieważ nikt nie zna tak dobrze naszej drużyny narodowej, co pan Adam. Dlatego bez wątpienia lepiej by przygotował piłkarzy na wyjazd z Rosją niż Czesław Michniewicz bądź Maciej Skorża, którzy również znajdują się w gronie potencjalnych następców Paulo Sousy. Powiedzmy sobie jednak szczerze, że wygranie baraży będzie bardzo trudnym zadaniem, ponieważ Rosja już nie raz udowodniła, że do słabych drużyn nie należy, tym bardziej na swoim terenie. Natomiast w ewentualnym finale będą na nas czekać Czesi bądź Szwedzi. Na Euro dwa tysiące dwudziestym dowiedzieliśmy się, jak dobrze w piłkę grają nasi północni znajomi, natomiast czeskie lwy są w szczytowej formie i na pewno nie ulegną naszej presji. W komentarzach napiszcie, kto według Was powinien objąć reprezentację Polski na czas baraży oraz czy uda nam się awansować na przyszłoroczne Mistrzostwa Świata w Katarze.
Zostańmy przy temacie baraży, ponieważ tegoroczne losowania par półfinałowych było okrutne dla dwóch reprezentacji. Mam tu oczywiście na myśli Włochy oraz Portugalię, które zmierzą się prawdopodobnie w marcowym finale. Nie trudno też się domyśleć, że tylko jeden z tych zespołów pojedzie na mundial w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W półfinale natomiast Portugalia zmierzy się z Turcją, a Włochy z Macedonią Północną. I raczej nie powinniśmy zobaczyć w tych meczach żadnych niespodzianek. Wracając jednak do potencjalnego finału, starcie te będzie wyjątkowo zacięte, ponieważ mówimy o meczu pomiędzy mistrzami Europy z dwa tysiące szesnastego i aktualnymi mistrzami. Brak jednej z tych drużyn na turnieju w Katarze bez wątpienia będzie dużą stratą. W końcu ciężko sobie wyobrazić Mistrzostwa Świata bez świeżo upieczonych mistrzów Europy, bądź tym bardziej bez Cristiano Ronaldo. Dla Portugalczyka ma to być również ostatni tak wielki turniej w karierze, dlatego stawka jest bardzo wysoka. Pozytywem tego jest jedynie fakt, że z dwunastu reprezentacji, które biorą udział w barażach, jedynie trzy zagrają na Mistrzostwach Świata w Katarze, dlatego szanse Polski na wygranie baraży teoretycznie są większe. Na koniec musimy poruszyć temat przyszłości, jaka czeka Roberta Lewandowskiego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ponieważ zapowiada się ona optymistycznie, przynajmniej na starcie. Polak zaczął obecny sezon z dużym przytupem, czego dowodem jest zdobycie do tej pory dziewiętnastu bramek w Bundeslidze i dziewięciu bramek w Lidze Mistrzów. Robert raczej bez większych problemów utrzyma dotychczasową dyspozycję w przyszłym roku, dlatego możemy się spodziewać, że ponownie przebije barierę czterdziestu trafień w aktualnym sezonie Ligi Niemieckiej oraz zdobędzie przynajmniej pięćdziesiąt goli w całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jak dobrze wiemy, aby trzydziestotrzylatek w końcu zdobył zasłużoną złotą piłkę, musi on odnieść również sukcesy zespołowe. I nie mówię tu o kolejnym mistrzostwu Niemiec czy triumfie w Pucharze Niemiec, choć to również jest istotne. Najlepiej gdyby Bayern ponownie wygrał Ligę Mistrzów, a to wcale takim trudnym zadaniem być nie musi, ponieważ jeśli Lewy uchroni się w tym sezonie od poważniejszych urazów, to jego zespół na spokojnie może trafić do finału i co najważniejsze, wygrać rozgrywki UEFA, drugi raz w przeciągu dwóch lat. Co jednak w przypadku mundialu w Katarze? Tu niestety Robert nie będzie miał łatwo, ponieważ gala France Football odbędzie się dopiero po Mistrzostwach Świata, które zakończą się osiemnastego grudnia. A jak wiemy, zwycięzca tego turnieju może mieć duży wpływ na przyznanie złotej piłki dla jednego ze swoich rodaków. Jeśli Polska nie poleci do Kataru, a szanse są na to wysokie, to mocno zaniży to końcową ocenę Roberta Lewandowskiego. W przypadku jednak wygrania potrójnej korony z Bayernem oraz równie dobrych statystyk co w tym roku, może on zagwarantować sobie statuetkę France Football jeszcze przed mundialem. Piszcie w komentarzach, jakie dajecie szanse Lewemu na zdobycie złotej piłki w aktualnym roku. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!